Mamy Hondę C R V dwa tysiące siódmy rok na wymianę sprzęgła. Dobra, biorę ją na rampę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i dobra, Honda już została tutaj osuszona, bo oczywiście w Londynie pada. No i co my tutaj mamy? E, jak się dobrać tutaj, rozbierzemy najpierw sobie od góry. Ja zazwyczaj zawsze zaczynam od góry. E, wyciągamy tak baterię. Wszystkie te przewody stąd, e, usuwamy, znaczy dajemy no na bok, jak jest możliwość. E, wyciągniemy, mm, ten boks z filtrem powietrza, wszystkie węże, co idą do niego też, żeby zrobić sobie jak najwięcej miejsca. No i na razie to tak bym to widział, że wyciągniemy właśnie tą baterię, boks, wszystkie te przewody i zobaczymy, jak będzie dalej. No i dobra, usunąłem tutaj tak baterię, e, siedzisko od baterii, e, cały filtr powietrza, e, z zabudową. Oczywiście. E, tutaj jeszcze to będziemy musieli, e, od filtra powietrza usunąć, ale na razie jest luźne. Ale żeby usunąć to, wyciągnąć to, muszę odkręcić, e, ten taki jakby wspornik. On jest tutaj kręcony, widzicie, śruba tu, śruba tu, tutaj tą masę odkręcić i tutaj są śruby dwie po bokach. Tu i tu. Więc to też nam musi wyjechać, żeby zrobić sobie więcej miejsca. A tutaj są, no to tak, no to tak jak mówiłem. A jeszcze mm, zbiorniczek płynu chłodniczego wyrównawczy trzeba wyciągnąć, bo on jest zaczepiony tutaj w to. Ale to tak jak mówiłem, to jest bateria z całą tą podporą, to jest filtr powietrza, to jest on kręcony na jedną śrubkę. Widzicie? Opa, i tutaj jest z tyłu wczepiany. To więc musicie go podważyć, żeby go wyciągnąć. Tutaj go odseparowałem, bo żeby ta część mi została, bo ta część w sumie to mi nie chciała wyjść. Dobra, ja się teraz biorę za rozkręcenie tego, żeby zrobić sobie tutaj więcej miejsca. Bo uwierzcie mi, lepiej rozkręcić i mieć więcej miejsca, niż próbować to obejść, bo tyle samo czasu stracicie, może czasem nawet i więcej, próbując to obejść i jeszcze sobie podrapiecie ręce. Po prostu znam to z doświadczenia. Lepiej to rozebrać. No i dobra, już tutaj nam ten wspornik wyjechał, jest o wiele więcej miejsca, ten boks wyciągnąłem, więc teraz możemy dalej działać. E, odkręcam tutaj tą masę. Oczywiście tutaj rozpinam te wszystkie czu-, czujniczki. E, rozpinam te, e, linki do wybieraka. E, tutaj ten wybierak, e, odkręcę z całym tym wspornikiem, co go trzyma. Jest tutaj jedna śruba, tu jest druga i tu jest trzecia, więc, e, to nam ładnie pójdzie w bok. I dalej będę chciał sobie porozszczepiać tutaj te przewody. Mam nadzieję, że one mi wyjdą jak najdalej, a jeśli nie, to po prostu muszę odseparować je od skrzyni. E, no i dobra, tutaj po wypięciu linek i po odkręceniu ich dałem je tutaj, żeby nie były na mojej drodze. Potem wziąłem się za wysprzęglik. Widzicie? Wysprzęglik jest tutaj.
Schowałem sobie go tutaj. On jest przykręcony tutaj, opa, o widzicie te dwie dziury? To jest fajne podejście na długą przeduszkę. I tutaj jest przykręcony jedno to ramię, o to. Jest przykręcone, więc to jest nakrętka dziesiątka na dziesiątkę nasadkę. No a tutaj te śruby, tutaj tak jak do wysprzęglika i tutaj do tych linek i w ogóle większość tych śrub to będą śruby na nasadkę dwunastkę, no bo to Azjaci, to wiecie. No i y, teraz sobie mogę spokojnie odkręcać y, wszystkie te uchwyty, co są w, y, przyłapane, przymocowane do nich y, przewody, żeby były luźne. Tutaj jedno słabe takie podejście, co jest, widzicie? To jest, żeby te przewody odkręcić. To jest tutaj taka jedna śrubka z boku y, na nasadkę dziesiątkę. No i dobrze, to już te przewody mam luźne. Na dosyć na tyle, żeby mi mogły tutaj zrobić dostęp do śrub. I tutaj zmieniłem troszkę plan. Nie odkręcałem tych dwóch dwunastek, znaczy no śrub na nasadkę dwanaście, tylko odkręciłem tutaj śrubkę. I teraz już mam luźne. Sobie je mogę delikatnie tutaj podgiąć, tutaj troszeczkę minąć. Opa. I tutaj mam dostęp do śrub. Więc teraz się biorę, odkręcam wszystkie śruby, dokąd mogę tylko dostać z tej strony, żeby zamknąć sobie powierzchnię od góry, żebym tutaj już miał górę luźną. No i dobra, odkręciłem dwie śruby tutaj od góry. Jest tutaj i tutaj. Dalej nie widzę, żeby były jakieś śruby, tam jest jeszcze jedna, ale to jest niżej, ją złapię sobie od dołu. Tutaj sobie wziąłem na trytytki po prostu te wszystkie przewody, bo nie chcę rozpinać tutaj wody, bo tak to, żeby te przewody dać wyżej, trzeba rozpiąć wodę, ale to trzeba byłoby spuścić, a nie chcę spuszczać wody, więc od góry to byłoby na tyle. Teraz auto idzie do góry, będziemy działać od dołu. No dobra, auto już wysłane do góry, więc od dołu zaczynamy od ściągnięcia kół z obydwu stron. No i dobra, koła już ściągnięte, więc teraz bierzemy się za ściągnięcie wszystkich tych plastików tutaj, dookoła tych sanek, bo e, będziemy też ściągać sanki. No i dobra, plastikowy panel został ściągnięty tutaj z przodu, żeby sanki były wolne. Możecie stracić cierpliwość tutaj do tych śrubek, bo są bardzo drobne, zardzewiane. Ja musiałem część rozciąć, e, tutaj wiadomo nowe. Ale teraz tak, olej sobie właśnie spuszczam ze skrzyni. E, teraz się będę brał za e, odkręcenie sworzni z dwóch stron, odkręcenie e, pół osi z dwóch stron oczywiście, bo wahacz będzie schodził razem ze sankami. E, potem e, bierzemy się o, za odkręcenie stabilizatora z tej strony i z tej strony, e, maglownicy z tej strony i z tej strony.
Eee, potem bierzemy się za odkręcenie tej poduszki od silnika i to by wyglądało na to, że sanki już byłyby wolne, więc potem odkręcamy sanki tutaj, e, tutaj, e, no i tutaj dwie śruby, to samo z drugiej strony, tutaj są dwie śruby, tutaj i tutaj, no i wtedy nam saneczki zjadą w dół razem z wahaczami. E, maglownica zostanie, e, stabilizator zostanie. No i dobra, sworznie już odkręcone. Tutaj odkręcacie dwie nakrętki, jedna śruba. Z tej strony tak samo. Odkręcamy teraz maglownicę. Tutaj widzicie te dwie śruby. Nasadka siedemnastka. Ja to robię długą grzechotką. Jest podejście do obydwóch. I tak samo robimy z drugiej strony. Po odkręceniu już maglownicy z dwóch stron bierzemy się za stabilizator. Z tej strony użyję normalnej nasadki. To jest nasadka dwanaście, a tutaj taką małą, złamaną przejściówką. Po odkręceniu maglownicy i stabilizatora biorę się za wykręcenie tej poduszki tutaj do silnika. Tutaj do tej tylnej śruby wydaje mi się, że dostęp jest jednak lepszy tutaj od wewnątrz niż od zewnątrz, żeby wykręcić. Ja sobie teraz troszkę podwiesiłem stabilizator i maglownicę, żeby mi za bardzo nie poszła w dół, jak będę ściągał sanki. Teraz się biorę za odkręcanie sanek. Sanki już mam w dole. Używam do tego dwóch podnośników do skrzyni, więc tak jak mówiłem, tu jest śruba, tu jest śruba i tu są dwie śruby. Tak samo z tamtej strony. Ja sobie e, pozaznaczałem sanki tutaj, widzicie markerem we wszystkich czterech punktach na rogach, bo nie mam kołków montujących, ale i tak pewnie są stare znaki od sanek, a jak nie ma, no to to wam ułatwi sprawę potem przy zakładaniu, żeby ustawić to na to samo miejsce, jakie było. Więc teraz tak, sanki już są luźne. Bierzemy się teraz za demontaż y, półosi z tej strony, z tej strony i wału pędnego. Tutaj, żeby się pozbyć tej półosi, musicie też odkręcić ten wspornik, co jest poduszka przykręcona, bo jedna śruba jest na przestrzał, więc odkręcacie tam jedna, druga i tutaj te cztery śruby. Potem wiadomo, trzeba tutaj odbić to zagięcie i odkręcić półoś, wybić półoś i wyciągnąć. No i dobrze, półośki już mamy wyciągnięte. Powiem wam, że jedne z łatwiejszych półosi do wyciągnięcia, jakie tylko widziałem. Łatwo wychodzą tutaj z łożyska, łatwo wychodzą ze skrzyni.
Yy, tak, wał penny odkręcony. W Anglii na wał penny mówimy prop shaft, na półośki mówimy drive shaft. E, teraz będziemy się brać za rozrusznik. Ja osobiście nie będę go wyciągał całkowicie z auta, odkręcę go, go ze śrub. Tu jest jedna śruba, tam jest druga, widzicie, taka długa. I rozrusznik mi zostanie tutaj na kabelkach. E, do odkręcenia rozrusznika odkręcę sobie ten metalowy wspornik. W sumie ja już go odkręciłem, żeby dać sobie go tutaj na bok, żeby mieć lepszy do, dostęp do tamtej górnej śruby. E, dobra, rozrusznik już odkręcony. W sumie na dobrą sprawę może i nie trzeba go odkręcać, bo jest kręcony tutaj do bloku, nie do skrzyni biegów, ale ja zawsze to robię, bo nie wiem, jak wygląda w środku, więc wolę teraz odkręcić, niż potem mieć jakiś problem, jak już skrzynię będę miał na wpół wyciągniętą. Naprawdę, pięć minut roboty. E, więc teraz się bierzemy już po wykręceniu rozrusznika tutaj za tą klapkę do dziury inspekcyjnej. Trzeba ją odkręcić, bo jest skręcona i do silnika, i do skrzyni, więc nam będzie przeszkadzać, gdy będziemy wyciągać skrzynię. No i dobra, następnie będziemy odkręcać <clears throat> skrzynię od silnika. Zacznę tutaj od tej śruby, od rozrusznika. Potem odkręcę tą śrubę i zostaną nam dwie śruby. Tutaj już, jak zauważyliście, dałem sobie podnośnik pod silnik, bo nie mam miejsca, żeby od góry zamontować taki bar, który mi trzyma silnik, więc zrobimy to tak, że będzie silnik wspierał się na podnośniku. I po odkręceniu tych dwóch śrub zostaną nam te dwie dolne, więc je zostawimy. Potem damy drugi podnośnik tutaj pod skrzynię. Jak nam już skrzynia siądzie tutaj na podnośnik, to będę musiał użyć drabiny. Wejdę na drabinkę, odkręcę z poduszki. Wtedy jak już odkręcę z poduszki, zejdę na dół, odkręcę te dwie śruby i wtedy będę wyciągał skrzynię. No i dobra, jestem już na drabinie. Odkręciłem tak, tutaj nakrętkę, tu nakrętkę, tam jeszcze z tyłu jest śruba taka. No i tu nakrętkę główną. Tylko teraz to te szpilki trochę mnie martwią, ale mam nadzieję, że jak dam silnik i skrzynię stopniowo troszeczkę w dół, to ta szpilka mi minie tą część poduszki i wyciągnę tą całkowicie, bo nie chciałbym wykręcać teraz tego, bo jestem na drabinie i tutaj mam sporo do wykręcania. No i jest dobrze, powiem wam, że minie mi ta poduszka, te szpilki. Opa, biorę ją do góry, przekręcam i wyciągam. Opa, i wyszła mi.
Tutaj użyłem, widzicie, dwóch podnośników, jeden jest do skrzyni, drugi jest do silnika. Opuściłem je równomiernie w dół, więc silnik tak aby mi się teraz skosił, nie? Tylko tutaj uważajcie, bo widzicie, to już mi kompresor dotknął tego, żeby nic nie zepsuć, więc teraz sobie mogę troszeczkę podpompować. Opa, silnik już mi się prostuje, więc dobra, biorę się za odkręcenie teraz tych dwóch śrub. No i dobra, po odkręceniu tych dwóch śrub skrzynia nam odeszła, tylko widzicie, to ma takie punkty lokalizacyjne, takie siedziska, one się tutaj potrafią zapiąć, więc musicie ją troszkę tutaj śrubokrętem płaskim albo breszką e, dać jej troszkę takich uderzeń, no i ona ładnie nam wyjdzie. E, ta śruba nam nie wychodzi, bo brakuje nam o wydech, ale to nam nie przeszkadza. Nie chcę wykręcać tutaj wydechu, bo zobaczcie na te łączenia i na te śruby, nie? Bym sobie tylko narobił roboty. Niech wydech zostanie. Ja wyciągam teraz skrzynię. No i dobra, skrzynia już nam wyjechała razem z transferem. E, tutaj jest, widzicie, docisk, sprzęgło. Więc bierzemy się teraz tak za demontaż starego. Jak zdemontujemy, musimy zobaczyć, w jakim, e, i w jakiej kondycji jest koło zamachowe. Tutaj jest solidne koło zamachowe, więc powiem wam na dobrą sprawę, no to jeśli nie wymieniacie, to rozrusznika nie musicie dotykać. E, może być, może zostać przykręcony, to zawsze tam pięć do dziesięć minut roboty, e, będzie szybciej, jeśli go nie będziecie dotykać. No i dobra, tutaj wiadomo, to trzeba wszystko obczyścić, e, to łożysko oporowe będzie do wymiany, tutaj będzie to wszystko wyczyszczone, e, stare będzie ściągnięte, koło zamachowe będzie mm, poddane inspekcji, o tak bym to ujął. Jeśli będzie wszystko w porządku, to odtuszamy, czyścimy, zakładamy nową tarczę, docisk i skręcamy. No i tak, ściągnąłem sprzęgło. No sprzęgło faktycznie już tutaj dochodzi prawie do nita, to wymiana, no jakbym mógł powiedzieć, że w porę. Jeszcze troszkę by pojeździło, doszłoby do nitów, by mogło uszkodzić koło zamachowe. Więc tak, tu łożysko oporowe. Ono wchodzi nam na takie ramię. To już sobie wyczyściłem skrzynię. Wyczyściłem sobie skrzynię. To jest wszystko dobrze. To ramię ma takie trochę ślady, ale ja tutaj nie czuję, żeby było wyżłobione czy coś. Nie wiem, czy jest w zestawie nowe, czy nie. Jeśli jest w zestawie nowe, to wymienimy. No i tak, tutaj jest koło zamachowe. Jest w bardzo dobrej kondycji. Czekajcie, dam wam światełko. Jest naprawdę w dobrej kondycji, więc zostawimy. To już obczyszczone wszystko. Jeszcze tylko to szybko odtuścimy. No i będziemy zakładać nowy zestaw. No i tak, przed montażem oczywiście sprawdzamy pierw, czy w ogóle docisk tam siada na koło zamachowe. Tutaj macie takie te piny lokalizacyjne, trzy. Tutaj nam siada, fajnie pasuje, wygląda podobnie jak i stare. E, tarcza wygląda tak samo jak i stara, taki sam ma rozmiar, więc jeszcze tylko sprawdzimy ją, czy wchodzi nam na trzpień do skrzyni, czy zęby się zgrywają.
Fajnie. Tarcza pasuje. Zgrywa się. Więc to będzie dobry. To będzie dobry zestaw. Docisk, znaczy łożysko oporowe jest takie samo, więc będzie fajnie. No łapy nie mamy, więc łapa nam zostanie. Ona ma tylko tutaj takie ślady odbicia. E, tarcze, widzicie, to macie gearbox side, czyli strona skrzyni biegów, więc tarcza nam siedzi tak. Tą stroną, co jest napisane, musi być w stronę skrzyni biegów. No i dobra, pokażę wam tutaj, jak ja ustawiam e, tarczę e, sprzęgła. Ustawiam to na oko, bo tak byłem uczony. Nigdy nie używałem żadnych narzędzi, ale wiem, że są jakieś zestawy takie e, centrujące. Ja to ustawiam e, na oko. E, ta tarcza sprzęgła musi się e, dobrze zgrywać z tamtą tylnią dziurą. Widzicie? Bo musi nam ten trzpień idealnie wejść. Mi się wydaje, że teraz jest dobrze ustawione, jest prosto, e, więc przyłapałem sobie pierw dwie śrubki, oczywiście rękami, żeby tarcza mi chodziła e, z lekkim oporem i używałem do tego przeduszki. Wsadzam, wiecie, przeduszkę do środka, no i uderzam góra, dół, lewo, prawo, wtedy ją centruję. Teraz już jest dobrze ustawiona prosto, więc będę ją wkręcał. E, moment dokręcenia śrub docisku jest dwadzieścia sześć niutonometrów, podane w książce, więc z takim momentem będę dokręcał. Jeszcze starajcie się te śruby dokręcać na przemian, że jak jedna tu, potem tu, potem tu, potem tu, potem tu, potem tu, żeby docisk ładnie siadał. No i dobra, sprzęgło już jest skręcone, docisk skręcony. E, tutaj teraz wyciągnąłem tą łapę, tutaj to trzeba obczyścić. Damy tu troszkę smaru, zobaczymy, w jakim stopniu jest wytarte. Jeśli byłoby bardzo, to wiadomo, trzeba to wymienić. Tutaj to obczyścimy, założymy nowe łożysko. Dobra, zakładając tutaj to łożysko, możecie sobie tutaj sprawdzić, ściągnąć pierw tą gumę, czy nam ładnie to weszło. Ciach, ładnie weszło. Tam delikatnie dałem smaru. Dostałem jeszcze taką informację, bo w sumie nie, spra- nie sprawdzałem tabletu. Będziemy wymieniać transfer box. No to przy okazji wam pokażę, jak wymienić przy tej Hondzie transfer box. No i dobra, tutaj jest ten transfer, będziemy go teraz wymieniać. To jest używka. Klient sam go zamawiał i co najlepsze, klient sam sobie to diagnozował. Bo ma jakiś taki dziwny dźwięk, klik, klik, klik i stwierdził, że to będzie transfer, albo może ktoś już mu to stwierdzał. Kazał tylko, żebyś, że przy wymianie sprzęgła, żebyśmy to zmienili. Więc po prostu to zmieniamy. Dobra, biorę to, obczyszczam, żeby był suchutki i będę wykręcał e, tamten ze skrzyni. No i dobra, wykręcamy tutaj te cztery śruby na nasadkę czternastkę. Tutaj jedną mamy śrubkę e, na dziesiątkę. No i dobra, transfer wyciągnięty.
E, tutaj nie, nie wydaje mi się, żeby była e, jakaś procedura synchronizacji tych zębów z tamtymi, bo nie mam nic napisane na książce, więc po prostu trzeba wsadzić, dobrze trafić na zęby. Jedynie co to możecie sobie policzyć, ile jest zębów. Dobra, to więc ten, ten dajemy, ten będziemy wkręcać. A, i nie musicie wykręcać tej śrubki, co ja wykręciłem, yy, tej dziesiątki, bo to jest część od, od transferu, ta. To więc on się trzyma tylko na tych czterech dużych śrubach. Dobra, teraz będę wkładał ten i będę go skręcał. No i dobra, transfer już włożony, trafiony w zęby. Teraz możecie sobie nim obkręcać tutaj i zobaczcie, że się kręci. No dobra, skrzynia gotowa już do założenia. Transfer przykręcony. Tutaj nasmarowałem troszeczkę na te zęby, żeby nam fajnie weszło. Żeby wam ułatwić sprawę z założeniem, to musicie sobie wbić po prostu bieg. Jak wbijecie bieg, o, teraz jest na luzie, ale jak wbijecie bieg, to wam zablokuje wałek i wtedy wam będzie łatwiej y, włożyć po prostu skrzynię na samochód. No i dobra, e, skrzynia już nam weszła, bardzo łatwo weszła, e, bo ten wałek był zblokowany, więc przyłapałem ją tutaj na te cztery śruby, te co odkręcałem i tam obok rozrusznika jedną. Teraz będę jeszcze skręcał e, ten plate do tej dziury inspekcyjnej, żeby potem nie zapomnieć. Tutaj sobie ustawiłem e, tą część poduszki, włożyłem ją pierw tam i teraz ją obsunąłem. Ona jest troszkę tak jakby napięta, ale teraz jak będę podnosił po prostu, to ona mi ładnie wejdzie. Wskoczę na drabinę, przykręcę tą poduszkę, no i wtedy już podnośniki mogą sobie wyjechać stąd. No i dobra, skrzynia już jest przykręcona tutaj na poduszce, więc y, podnośniczki dałem na bok, ale zatrzymam je, bo będą mi potrzebne do sanek. Y, więc teraz tak, będziemy przykręcać rozrusznik z powrotem, będziemy przykręcać półosie i przykręcimy wał penny. No i dobra, rozrusznik już przykręcony, tamten brakiet też, pół ośki już wjechały, tutaj też już się skręciłem. Moment dokręcenia to jest trzysta dwadzieścia osiem niutonometrów i nie zapomnijcie potem zbić tej flanszy, żeby je zablokować. Więc teraz będziemy wjeżdżać ze saniami. No i dobra, tutaj już nam saneczki wjeżdżają powoli. Tutaj połapałem palcami te dwie tylnie i jedną z przodu. Tam też, tutaj też. Tutaj tylko pilnujcie się, żeby wam nigdzie tutaj nic nie zblokowało, żeby było wszystko luźne, fajnie ustawione, żeby potem się śruby zgrały. Tutaj sworznie, żeby się zgrywały już z wahaczami. A jeszcze tutaj dokręciłem wał, wał penny wcześniej, zanim zacząłem sanki zakładać. Ja sobie tutaj ustawiłem znaki wcześniej, więc wam też zalecam, jeśli nie macie kołków takich montujących, ustalających. Zawsze potem można zrobić jakąś geometrię kół czy coś, czy tracking ustawić po wymianie i po ściągnięciu sanek, oczywiście, że tak.
Ale no tak, no ja się już tutaj biorę, przykręcam te sanki. Tutaj już też ta poduszka nam się zgrywa ładnie, więc wszystko super. No i dobra, sanki już skręcone. Tutaj widzicie, ładnie mi się znaki zgrywają. Ciach. Gdzie tutaj był jeszcze jeden? Ciach. No i tutaj. Ciach. Wszystkie mi się ładnie zgrywają. Więc powinno być dobrze. Ok, więc teraz e, się biorę za skręcenie tak. Maglownicy, stabilizatora i wahaczy oraz skręcenie poduszki. No i dobra, maglownica skręcona, stabilizator skręcony. Zanim zaczniecie to skręcać, to połapcie sobie z tej strony palcami. Z tamtej strony tak samo palcami, bo jak skręcicie jedną stronę, to nie znaczy, że druga strona wam się zgra. I tak, tutaj poduszka już jest skręcona, więc teraz będziemy sobie wlewać olej. Olej będziemy wlewać tutaj tędy, bo tutaj spustowa wam pokazywałem. Tutaj normalnie grzechotkę na trzy ósme możecie włożyć i normalnie odkręcić. Więc odkręcamy teraz ten korek. I tutaj będziemy wlewać e, olej nam idzie M T F, taki do Hondy dwa przecinek dwa, bo to jest e, napęd cztery na cztery. Tutaj transfer nie ma osobnego spustu ani wlewu, więc działa na tym samym oleju. E, Ja sobie, majstry, używam takiej pompeczki do zalania skrzyni olejem. Widzicie, na autodacie na ilustracji jest pokazane, że jak olej już zacznie się yy, wydobywać z tej dziury, w której wlewacie. O, sorry. Stędy, czyli że jak już przelejecie, to zacznie wypływać, to czyli, że jest dwa i dwa. Ale ja tutaj mierząc sobie, bańka ma pięć litrów, to musi być troszkę mniej niż pół. I tak sobie ją wlewam. Opa, włączam teraz tą pompeczkę, podpinam ją po prostu do baterii jakiejś starej i już mi pompuje. Po zalaniu skrzyni olejem będziemy już zakładać koła. Założymy sobie koła, potem założymy sobie tą plastikową obudowę od spodu, którą musieliśmy ściągnąć, żeby dostać sanki. No i dobra, jesteśmy już tutaj od góry, to więc tak, bierzemy się za przykręcenie tych dwóch śrub. Opa, żeby skrzynię sobie skręcić całkowicie. Potem odetnę tego pomocnika mechanika, <laughs> tą tretyteczkę. Weźmiemy sobie te kable, już poprzykręcamy. No i dobra, tak, skrzynię już skręciłem. Tutaj przewody już poukładałem, tutaj są poskręcane wszędzie, czujniczki powpinane. Tutaj kable do wybierania biegów już są skręcone. Wysprzęglik już sobie też tutaj skręciłem, więc teraz mi zostaje ten wspornik czerwony tutaj przykręcić, założyć filtr powietrza, dać siedzisko na baterię, baterię, zbiorniczek wyrównaczy na płyn chłodniczy, no i będziemy odpalać. No i tutaj nie zapomnijcie o tych dwóch przewodach z masą. Jeden idzie tutaj, drugi idzie tu. No i o tym zbiorniczku, co nie? Ja już się tutaj bym prawie e, zwiesił. Dobrze, że tylko przyłapałem palcami, więc to musi pierw nam wyjść. To pierw trzeba tam ładnie nam ułożyć. O, panie sobie będzie.
No, dawaj, właśnie tam. Opa. To jest tak jak tak. I dopiero teraz to czerwone. No i dobra, mamy już tutaj poskładane. Bateria jest, buks do powietrza jest, wszystko tutaj poskręcane. Tak jak trzeba, zbiorniczek wyrównawczy założony. Więc teraz możemy odpalać i zobaczyć, czy sprzęgło działa. No i dobra, Honda chodzi, ładnie biegi chodzą. Wsteczny. No i więc tak, jeśli się podobało, zostawcie suba, żeby nie ominąć więcej odcinków i filmików. Eee, dajcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, jeśli byście chcieli coś wiedzieć, a nie powiedziałem. Eee, czas takiej naprawy, wymienienie sprzęgła i tego transfer boxu to jest pięć godzin i dwadzieścia minut, przewidywany książkowo, więc w sumie to wyrobiłem się w czasie, więc jest dobrze. No i tak, ja już będę kończył, więc do następnego filmiku, do następnego odcinka, trzymajcie się.